Siema. Dzisiaj naklejam naklejki, dlatego że jutro jadę sobie do Zakopanego. Taki spontaniczny wypadzik, samotny. I chcę dzisiaj sobie nakleić jeszcze naklejkę tutaj, bo Wytwórnia Basu z logo YouTube. Naklejki możecie kupić na stronie wytwórnibasu.pl, wytwórniabasu.pl. A jedna z nich trafi tutaj, tak żeby było to jednoznaczne, że jestem na YouTubie. Bo niektórzy do końca mogą nie wiedzieć, co to jest napisane, co to jest. A jak będzie znaczek YouTube, to będzie to już bardziej wymowne. Jedna trafi tutaj, a dwie trafią tutaj na boczną szybę. Tak jak większość z Was nakleja. Ja też sobie tutaj nakleję. Tak żeby było ładnie tutaj to też widać. Część naklejek jest jeszcze tutaj na drzwiach z tej strony, ale są one małe, nie do końca czytelne. A tutaj jest to bardziej wyraźne i myślę, że każdy będzie widział, o co chodzi. Chociaż kusi mnie, żeby to tutaj przykleić. Bardziej się rzuca w oczy to z tej strony. Ale będzie ciapato. No i dobrze, słuchajcie, naklejki naklejone. Tutaj jedną już widzicie, się ładnie prezentuje. Druga jest na tylnej szybie. Tylna szyba prezentuje się w tym momencie tak. Myślę, że Wam też by się taka naklejeczka na szybie przydała. Możecie kupić je na stronie wytwórniabasu.pl, jeżeli chcecie mieć też symbole WB. No i tutaj druga jest też na tylnej szybie wraz z tymi, które były już wcześniej. WB duża i mała. Wytwórnia Basu. Tych małych już nie mam. Będę musiał zamówić, ale póki co na razie są w sprzedaży te. Także zapraszam serdecznie do nabywania WB Team. Zapraszam serdecznie. Muszę zrobić jeszcze takie naklejki osobne właśnie dla WB Teamu, że będzie WB i tutaj takie Team, TM. Będzie fajne dla Was. WB to byłbym w sumie ja, a to TM to jako, że zespół, jako grupa miłośników Car Audio. Pamiętajcie, że nie chodzi tutaj o jakąś tam przynależność do czegokolwiek, tylko po prostu o budowanie społeczności takiej, która propaguje właśnie ideę Car Audio, dobrej zabawy, przyjemności korzystania z Car Audio, gdyż no, głośne słuchanie muzyki to nie jest jakiś, wiecie, wydzik, taki wybryk natury, tylko po prostu każdy, ktoś to lubi i jeżeli ktoś lubi wędkować, to tak samo my lubimy głośno słuchać muzyki, lubimy muzykę, lubimy, jak ona nam towarzyszy w czasie jazdy i o to w tym wszystkim chodzi. A przede wszystkim integrujemy się, spotykamy się i miło razem spędzamy czas. Dzięki Wytwórni Basu organizujemy spoty, wydarzenia różnego rodzaju. Macie możliwość też kupić w sumie towar, jeżeli potrzebujecie jakiegoś sprzętu. Także to wszystko się razem łączy ze sobą. A kto wie, co jeszcze przyniesie dalej. Ostatnio zacząłem też wykonywać montaż instalacji Car Audio. Powolutku się ku temu też przygotowuję.
Także pierwsze nagrania z montażu też się niebawem pojawią. Bądźcie głośni. Bądźcie WB.